Nie wychodzimy z tego schematu, tak? Bo to jest jedyny schemat, jaki znamy w życiu.
Mhm.
Tak? To jest ten schemat przekazywania miłości, tego, jak rozpatrujemy rodzinę, jak rozpatrujemy relacje. Czasami właśnie przerwanie tej pomocy jest tą troską o drugą osobę. Życie takie ze sobą przez długie lata wpływa na cały system relacji.
Mhm.
To nie jest tylko ja, ty oddzielnie, tylko to jest to, jak my funkcjonujemy w tym systemie.
Tomek, gdzie przebiega taka granica między współuzależnieniem a momentem, w którym po prostu żyjesz, mieszkasz z kimś, kto jest uzależniony?
Przede wszystkim na tym, jak to wpływa na twój stan psychiczny.
Mój. Nie jego, tylko mój. I też nie nasz, tylko mój.
Tak, na twój. Nie, tylko twój. Właśnie chodzi o to, czy gdzieś zaburza się tutaj ta twoja tożsamość, zaburzają się twoje emocje. Cały czas skupienie jest na tym, żeby myśleć właśnie o drugiej osobie, o jej stanie, no o też jej chorobie, tak?
Mhm.
O tym, jak ona przebiega w danym momencie. Czyli to jest takie skupienie się właśnie na partnerze.
I to jest, rozumiem, że ponieważ rozmawiamy z ekspertem, to to jest już zaburzone skupienie się na partnerze. No bo samo skupienie na partnerze, próba pomocy mu nie jest niczym złym.
Tak, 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 tak. Nie, to już jest takie zaburzone właśnie, że gdzieś zapomina się o swoich potrzebach, nie pamięta się o sobie. To często też prowadzi do tego, że taka osoba izoluje się na przykład od innych, od rodziny, rodzi się poczucie wstydu.
Za siebie i swoje zachowanie, czy za partnera albo partnerkę? Jak to jest?
Właśnie i za siebie może być, i też za partnera, tak? To mogą być rzeczy jednoczesne.
A to zapytam o kolejną granicę. Gdzie jest to poczucie, że już jestem współuzależniony? To znaczy, gdzie pojawia się taka charakterystyka tego, że może jeszcze nie teraz, może na mnie to wpływa, ale pewnie jeszcze nie. Mogę spróbować przesunąć te granice.
W takim kwestii fizycznym, tak?
Mhm.
A tutaj, nie wiem, przy korzystaniu z pornografii, przy pracoholizmie, przy hazardzie, często są to rzeczy zupełnie niewidoczne.
Szczególnie, że jak patrzymy na osoby, które mają z tym problem, to bardzo często domyślam się, po ich wyglądzie, po ich zachowaniu nie widać niczego, tak?
Mhm.
Jest garnitur? Okej, jest uzależnienie od seksu.
Dokładnie.
Jest garnitur? Jest hazard.
To jest tak, że właśnie przy tych uzależnieniach behawioralnych ten stopień jest jeszcze, jeszcze mniejszy, tak?
Bo kiedy mówimy o współuzależnieniu, to teraz dotykamy rzeczywiście behawioralnego, ale w sumie ono się pojawia w każdym.
Mhm. Mhm. Tak.
Leczy się je inaczej, pomaga się inaczej?
Myślę, że ogólnie założenia są bardzo podobne. Tak? Jeżeli chodzi o pracę, też jeżeli chodzi na przykład o wspólnotę, też wspólnota Al-Anon na przykład w Polsce ogólnie się zajmuje współuzależnieniami, chociaż głównie właśnie tym współuzależnieniem od alkoholu.
Mhm.
Ale generalnie jakby wygląda to bardzo podobnie.
Czyli raczej to jest rozmowa w grupie, praca w grupie nad wyzwaniem.
Jedna rzecz to jest praca w grupie, ale to też wszystko zależy od mechanizmów, jakie działają. To jest bardzo kwestia indywidualna, bo jeżeli takie rzeczy rozpoczęły się na przykład w dzieciństwie, tak, ze względu na relację, jaką osoba współuzależniona miała z rodzicami, tak, na przykład była osobą, która wysłuchiwała problemów rodziców, była takim ratownikiem rodziny, tak, no to tu ta praca już wchodzi na zdecydowanie jakby głębszy poziom.
Mhm. Nie przeraziłeś mnie, bo nie jedną rzecz w tym studiu słyszałem, ale to, że można być współuzależnionym, że to wynika od tego, jak kilkadziesiąt czy kilkanaście lat wstecz żyliśmy jeszcze będąc w domu naszych rodziców.
Mhm. Mhm. W bardzo dużej ilości przypadków od tego właśnie to zależy.
Bo chłoniemy, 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 tak?
Dokładnie. I tak naprawdę nie wychodzimy z tego schematu, tak?
Słyszymy.
Bo to jest jedyny schemat, jaki znamy w życiu.
Mhm.
Tak? To jest ten schemat przekazywania miłości, tego jak rozpatrujemy rodzinę, jak rozpatrujemy relacje, tak? I teraz wchodząc z tym w życie dorosłe, wchodzimy właśnie z tym schematem. Nie znamy innego. Nie mamy doświadczenia czegoś innego. No i teraz z tym schematem właśnie szukamy nowych relacji, budujemy nowe relacje i tak naprawdę te kwestie gdzieś nam się zaczynają powtarzać.
Bo nasza mama tak traktowała ojca, bo nasz ojciec tak traktował mamę, tak?
Albo nasi rodzice traktowali nas. To też może w ten sposób wynikać, tak.
A, w ten sposób. Czyli, ale widzieli jakiś problem i jakoś go ogarniali i teraz to jakoś nie jest dobrym schematem, tak?
Na przykład jakoś nie jest dobrym schematem, albo to, że dziecko, kiedy widzi coś takiego, że w domu się dzieje coś nie tak, to ono automatycznie też przełącza się na taki stan, że muszę zadbać o to, co się dzieje w domu, bo inaczej ja też jestem zagrożony.
Mhm.
I bardzo często dochodzi wtedy do tego, że takie dziecko, które ma cały czas gdzieś styczność z jakimś zagrożeniem, a przy na przykład osobach uzależnionych tak jest, Zaczyna zapominać o swoich potrzebach, bo podświadomie zdaje sobie sprawę, że jeżeli dokładnie ratuje, staje się takim rodzicem dla nich, tak?
Mhm. Ratuje rodziców.
Następuje tu taka parentyfikacja bardzo często rodziców.
Przeskakuje pewien etap w swoim rozwoju, pewien etap też w swoim potrzebowaniu różnych emocji.
Tak. Mhm. No, czy przeskakuje, to tak bym nie powiedział. Bardziej właśnie zamraża ten etap w jakimś sensie, tak.
A, okej. I on się uwalnia w dorosłym życiu albo w młodym dorosłym życiu, kiedy nagle trafiamy na partnera, który ma podobne problemy, jak mieli nasi rodzice?
I później jakby ten schemat zaczynamy też powtarzać. Znowu zaczynamy ratować kogoś. A co najważniejsze, to też zaczynamy odczuwać właśnie ten rodzaj takiej miłości, takiej współzależności jako właśnie miłość, tak? Jako tą relację, że ona jest prawdziwa właśnie dzięki temu.
Czy nie mogę go zostawić, bo będzie to odebrane, że jako coś złego, tak? Że go zawiodłam albo ją zawiodłem.
Na przykład może tak oczywiście być, albo na przykład pomaganie to jest jakiś element miłości, tak? Tak to odbieram.
A to chore?
Czyli no, jeżeli nie pomagam, to znaczy, że nie czuję się kochana. No to to już jest problem.
O.
Tak? Czyli tutaj wszystko oczywiście to jest na jakichś granicach, tak? Ale przeważnie u osób współuzależnionych ta granica jest już bardzo daleko posunięta, jeżeli chodzi o właśnie tą kwestię pomocy, zaangażowania w drugą osobę.
Mhm.
Bardzo często też wtedy dochodzi do tego, że taka osoba po prostu izoluje się społecznie.
Mhm.
No bo proszę zobaczyć, że jeżeli mam problemy jakieś w domu, tak, i jest taka iluzja na przykład lojalności wobec partnera, tak, czyli że muszę być lojalny, no bo tak też zostałem nauczony w domu, że problemów na zewnątrz się nie wyciąga, tak, bo to wstyd i to jest też bardzo często przy wszystkich praktycznie uzależnieniach, no to taka osoba nie będzie z pomocą wychodzić.
Mhm. No tak, bo to wstyd.
Będzie też czasami, tak bywa, tak, okłamywać rodzinę, że wszystko jest w porządku. Na przykład przy takim uzależnieniu jak hazard, tak? Gdzieś będzie mówić, że wszystko jest w porządku, nie ma problemów, tak? A tutaj nagle kredyty zaczynają się piętrzyć.
I spirala.
I spirala. Zaczynam spłacać te kredyty, żeby pomóc, tak? Żeby też jakby no, zadbać o tą reputację partnera właśnie, tak?
Mhm.
Czyli zaczynam jakby przejmować odpowiedzialność za jego zachowania.
Ale to jest taka spirala, która właściwie jak jej nie utniesz, to tam nie ma dobrego wyjścia.
Nie, nie ma.
Wow.
Nie.
Czyli lecisz w dół cały czas.
Cały czas to leci w dół, tak? Bo to jest, na pierwszy rzut oka to się może wydawać jako coś, że ja pomagam, przecież to jest dobre, tak?
Mhm.
Pomoc jest takim elementem, o którym często mówimy jako coś dobre, tak? Ale tutaj czasami właśnie przerwanie tej pomocy jest tą troską o drugą osobę.
Trochę jak z tym samolotem, tak? Czyli najpierw muszę pomóc sobie, żeby móc mądrze pomagać komuś innemu.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
I to jest też jeden ze sposobów wyjścia z tej spirali.
I szczególnie jeżeli działają u osoby współuzależnionej takie no, trudne mechanizmy, tak jak właśnie za bardzo chęć pomagania, wychodzenia z jakichś tam trudności, tak?
Mm. Mhm.
Czyli że zaczyna przejmować tą odpowiedzialność za konsekwencje uzależnienia.
Myślę teraz o takim micie, który ja dojrzewając zaczynałem słyszeć, też czytając coraz więcej książek i rozwijając się mentalnie, że kobieta szuka mężczyzny takiego, jakim był jej ojciec, albo że on szuka takiej kobiety, jakim była jego matka, ale właśnie w tym znaczeniu teraz sobie o tym myślę, że w sumie to jest właśnie dążenie do powielenia tego schematu, który daje jakieś poczucie bezpieczeństwa, w cudzysłowie, znam to, więc się ogarnę, ale generalnie to jest też droga do, nie chcę mówić donikąd, ale droga do problemu.
Hmm? Mhm. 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 Tak. Mhm. To jest droga do problemu na zasadzie do tego, żeby jeszcze raz to odbyć tą drogę, tak? Na zasadzie jeszcze raz jakby zretraumatyzować trochę siebie w ten sposób, tak?
Mhm.
Ale to też może być droga do wyjścia, tak? Że to może być też ten element, dzięki któremu na przykład zauważę, że coś jest nie tak, tak?
Mhm. Jestem mądrzejszy trochę, tak? Czy mądrzejsza?
Dokładnie, dokładnie, tak? I też no, jestem już wtedy osobą dorosłą, tak? Więc po tą pomoc łatwo mi sięgnąć, bo też nie zapominajmy o tym, że te wszystkie schematy bardzo często były mechanizmami obronnymi.
Mhm.
Tak, że dziecko inaczej nie potrafiło sobie z tym poradzić, jak właśnie poprzez taki mechanizm obronny, jak poświęcenie się dla rodziny, tak?
Mhm.
Albo też nie było innego wyjścia czasem.
Wiesz, o czym myślę, Tomek, bo to jest trzecia nasza audycja, kiedy rozmawiamy sobie o uzależnieniach behawioralnych, ale to, co powiedziałeś teraz, bardzo często pojawia się w tych rozmowach jako taki refren, czyli że my wpadamy w różnego rodzaju uzależnienia.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dziś rozmawiamy o współuzależnieniu właśnie po to, żeby znaleźć jakiś system obronienia siebie przed problemami, które stoją obok tego uzależnienia, z którym my się mierzymy.
Mhm. Tak, to jest w ogóle bardzo często. Nawet właśnie przy pracy z osobami uzależnionymi, to powiem ci, że sama kwestia uzależnienia, tak, czyli tego pracy nad zachowaniami jakimiś kompulsywnymi i tak dalej, no to jest maksymalnie 2% rozmów.
Mm. Mhm. Mhm.
To jest, tak, to jest naprawdę no, bardzo mały odsetek.
Aż tak.
Główna praca odbywa się na emocjach, przekonaniach.
Powodem, który cię doprowadził do tego, tak?
Tak, dokładnie. To jest tylko czubek góry lodowy, tak jakie to jest uzależnienie. I tutaj też często następuje nawet przechodzenie z uzależnienia do uzależnienia, tak, że nie wiem, z hiperseksualności, tam kompulsywnych zachowań seksualnych, Przechodzi się, nie wiem, do pracoholizmu na przykład często, tak?
Mhm. Mhm.
Że to jest jakby taka ucieczka.
Bo jednak organizm czegoś potrzebuje, tak? Jest na głodzie. Dobra, już nie jestem hiperseksualny, ale pracuję dużo.
Tak, ale tutaj poświęcam się w pracy. Albo idzie często to w sport też, tak?
Mhm.
To też często przy innych uzależnieniach, tak?
Mhm.
Czyli że no, ten sport jest już tak kompulsywny, tak? Że wręcz jest godzinowo go więcej niż u osób, które ten sport uprawiają jakby zawodowo, tak?
Mhm. Ty się specjalizujesz też w tym hiperseksualizmie, ale takim hiperseksualizmie, który jest już chorobą, a nie przyjemnością, prawda?
Tak, tak. Mhm. Tak.
Jakie tu są powody, że ludzie przepadają w czymś takim?
To jest podobnie jak przy innych uzależnieniach. Tutaj nie ma jakby czegoś takiego, że osoba hiperseksualna jest jakoś inna, tak, niż przy innych uzależnieniach.
Mhm.
Przeważnie to jest jakaś deprywacja emocjonalna w dzieciństwie, trudności w poradzeniu sobie z jakimiś emocjami, które wtedy były, tak.
I seks daje przyjemność.
Seks albo pornografia, tak, bo głównie to chodzi o właśnie pornografię, tak, czy w dzieciństwie to przeważnie jest pornografia i masturbacja.
Mhm.
Wtedy one bardzo zbijają to napięcie, które gdzieś tam w domu zostało wytworzone na przykład, nie?
Mhm. Głowa pamięta, że to jest droga do ulgi.
Dokładnie. Ale niestety jest tak, że ilość dopaminy dostarczanej, tak, przez kwestię właśnie uzależnienia, hiperseksualności, czy też innych uzależnień jest dużo wyższa od tego, co naturalnie jesteśmy w stanie wytworzyć, tak?
Mhm.
Czyli zakładając, że powiedzmy osiągnięcie orgazmu, tak, to jest to 100% dopaminy, które jesteśmy w stanie osiągnąć, to pornografia z masturbacją mówi się, że to jest około 300, tak?
Mhm.
Czyli to jest 3 razy tyle, co normalnie, więc później no bardzo łatwo w to wpaść.
Ale jak odrobić 300?
No właśnie, to jest trzy razy tyle.
Umownie, tak? No bo to jest za każdym razem chcesz więcej niż 300 nawet.
Tak, to jest 3 razy tyle, tak? Więc też tam występują jakby pewne mechanizmy, które nawet bym powiedział, że jeszcze powiększają tą rozbieżność pomiędzy współżyciem, pomiędzy bliskością z drugą osobą, a właśnie korzystaniem kompulsywnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest po prostu kompulsywne korzystanie.
To się zdarza także, kiedy jesteś w związku.
Tak.
Hiperseksualność. Jak wygląda tutaj wchodzenie w rolę tego współuzależnionego, kiedy jesteś partnerem albo partnerką kogoś, kto wpadł w coś takiego?
Mhm, mhm. Znaczy, przede wszystkim bardzo dużo osób mówi o tym, że nie wiedziało o tym, że partner ma takie problemy, tak?
Mhm.
Bo znowu, to jest kolejne takie uzależnienie, które może być gdzieś ukrywane.
Czyli żarty na zasadzie, o, parę razy w tygodniu się kochamy i to jest okej. Wiem, że to jest ponad standard, ale to jest okej.
No, ale to może być okej, tak?
Mhm.
Tutaj też w zależności od tego oczywiście, jakie kto ma libido, tak? Ale chodzi o to, że na przykład już to korzystanie z pornografii jest szczególnie jakby tutaj bardzo możliwe, że bardzo <clears throat> łatwo jakby to ukryć.
Mhm.
Tak? Czyli jeżeli ktoś, nie wiem, może się zamknąć w pokoju, jak partnerka zaśnie, to włącza komputer, tak jakby Bardzo łatwo jest jakby uciec, a tego też nie widać, tak?
Okej. Mhm.
To nie są butelki gdzieś ukrywane, tak?
No tak.
Nie ma jakby tutaj, nie przychodzi ktoś, prawda, pijany do domu, tego nie widać po prostu.
Mhm. I teraz, czy tutaj ta granica współ jest inaczej narysowana niż przy innych rodzajach uzależnień behawioralnych?
Ja bym powiedział, że tutaj u osób współuzależnionej mogą wystąpić troszeczkę inne objawy. Trochę one się łączą, mam wrażenie, z taką zazdrością, ale też taką właśnie zazdrością na przykład o urządzenia cyfrowe, co często bywa, tak?
Zazdrością?
Czyli to jest taka próba konkurowania trochę, tak? Że może wystąpić coś takiego, że właśnie partnerka trochę weźmie to na siebie, tą winę, tak? Za to uzależnienie, więc może nawet tak, tak, tak.
Że ona nie wystarcza, że ona nie jest dość dobra.
I to się często powtarza właśnie, że bierze winę, a to są kompulsywne zachowania.
Mhm.
Tutaj nie ma, nie, nie, nie.
Nie ma logiki. Ale powiedziałeś partnerka, ale zakładam, że to działa w dwóch płciach różnie, tak?
Oczywiście, oczywiście, to w obie strony to działa.
Kto przepada bardziej? Czy to jest jakkolwiek uzależnione od płci, czy nie?
Jeżeli chodzi o kwestię uzależnienia, hiperseksualności czy właśnie kompulsywnych zachowań seksualnych, no to jest więcej mężczyzn, tak?
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o współuzależnienia, no to więcej kobiet.
Mhm. No tak. Bo właśnie kwestia libido, bo kwestia z poziomu stresu, bo co? Że oni czy my częściej niż one.
Mhm. Znaczy to jest w ogóle, myślę, problem taki bardziej złożony, skomplikowany, też wynikający z tego, jak seksualność właśnie działa na mężczyzn, jak działa na kobiety, tak?
Złożone. Mhm, mhm.
Więc tutaj jakby to może trochę z tego wynikać, że jednak ta forma kompulsywnych zachowań no, jest bardziej jakby tutaj przypisywana mężczyznom.
Mhm. Myślę, wiesz co, Tomek, o takim katalogu, nie chcę mówić rad, ale sugestii, które mogą się przydać naszym widzom i słuchaczom, kiedy słuchając nas być może odkrywają, że są współuzależnieni.
Mhm. Mhm.
Czego nie robić, żeby nie pogłębiać tego współuzależnienia, już teraz zostawiając rodzaj uzależnienia, w jakim jest mój partner albo partnerka.
Mhm. Mhm. No to przede wszystkim, żeby ta pomoc nie była obciążająca emocjonalnie dla mnie, tak? Że muszę o tym pamiętać, żeby dbać o siebie w tym wszystkim, tak?
Mhm.
Żeby ta moja tożsamość przez to pomaganie właśnie długotrwałe często nie została zachwiana, nie została sprowadzona właśnie do tożsamości partnera, tak? Do tożsamości osoby uzależnionej, tak?
Mhm. Czyli ja jestem ważny i ja jestem ważna i to nie chodzi o samolubstwo, to nie chodzi o to, że jak nie pomagam albo powiem dość, to znaczy, że jestem gorsza albo gorszy.
Nie. Nie. To chodzi o zdrowe właśnie zadbanie o siebie, tak?
Mhm.
Bo wtedy następuje takie zatracenie, takie poczucie, że jakby też jestem w tym sam, sama, tak?
Mhm.
Druga rzecz to to, żeby nie odbierać autonomii drugiej stronie. Ta pomoc powinna dawać drugiej stronie odpowiedzialność za własne poczynania.
Czyli dawać narzędzia raczej, tak?
Raczej dawać narzędzia, czyli na przykład właśnie namawiać na terapię.
Tak? Namawiać na to, że terapia takiej osobie może pomóc, tak?
Mhm.
Albo że no, terapia jest jakby taką metodą, dzięki której dalej ten związek będzie mógł funkcjonować, tak?
Mhm. Jeszcze jakaś rzecz, której nie robimy, kiedy czujemy, że jesteśmy współuzależnieni?
Na pewno też nie przykrywamy jakby tych rzeczy, właśnie nie chowamy tego na zasadzie, bo tutaj mówiłem o tej lojalności, tak, że to też może być taka źle pojmowana trochę lojalność, tak, czyli ja to wszystko zakrywam, tuszuję, kamufluję, tak.
Mhm.
To też chodzi o to, żeby sięgnąć po tą pomoc na zewnątrz.
Czyli być uczciwym ze sobą i szczerym z sytuacją.
Tak, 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 tak. I nie bać się tego, żeby sięgać po tą pomoc też dla siebie.
Trudne. Mm. Mhm.
To jest też bardzo ważne, bo jak możesz zauważyć, tak, życie takie ze sobą przez długie lata wpływa na cały system relacji.
Mhm.
To nie jest tylko ja, ty oddzielnie, tylko to jest to, jak my funkcjonujemy w tym systemie. Tak? I nawet jeżeli później osoba uzależniona wychodzi z tego uzależnienia, tak? Ale mój schemat się nie zmienił. Cały czas jakby gdzieś skupiam się na tej osobie, to ja się czuję wtedy niepewny w tej relacji.
Mhm.
Niepewny, niepewna, tak.
Blisko jesteśmy w ogóle dyskusji o syndromie sztokholmskim, kiedy mówimy o współuzależnieniu, czyli o takiej sytuacji, w której wręcz jakby zostajemy w sytuacji, która jest trudna, która totalnie zburzyła wszystkie te trzy rady, o których powiedziałeś wcześniej, bo czujemy, że nie można inaczej.
Mhm. No, znaczy ja bym tu może aż tak do tego bym może nie porównywał, tak, do syndromu sztokholmskiego, ale rzeczywiście jakby jest tak, że to odbija się na naszym zdrowiu, na naszej psychice, na naszych emocjach, na naszej tożsamości, bo właśnie tą tożsamość gdzieś zaczynamy tracić, bardzo często na naszych relacjach, no bo ze względu na poczucie wstydu też odcinamy się po prostu od osób nam bliskich.
Mm. Mhm. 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 Jak się wyrwać ze współuzależnienia?
Najlepiej zacząć przede wszystkim pracę ze sobą. Tak? Trzeba pamiętać, że właśnie wychodzenie ze współuzależnienia, tak, wychodzenie ze współuzależnienia to nie jest tylko odcinanie się od drugiej osoby, tak, mówienie nie, tylko przede wszystkim to jest taka praca ze sobą.
Mm. Tak, celowo użyłem słowa wyrwać. Mhm. Mhm.
To jest jakby powrót do siebie, może tak bym powiedział.
Mhm. To jest praca ze sobą i powrót do siebie, ale też myślę sobie o tej sytuacji, w której chcemy się, nie wiem, wyrwać, czy przepracować odejście albo zakończyć związek, ale nie mieć takiego poczucia wobec siebie później, że zawiedliśmy kogoś, prawda?
Mhm. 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 Tak, tak, tak.
To wydaje mi się bardzo trudne.
No i dlatego właśnie ta praca jest potrzebna na wielu aspektach. Nie pracujemy tylko na depresji, bo często z takich powodów właśnie też można wpaść w depresję. To nie jest praca tylko na przekonaniach, tak? To jest praca wieloaspektowa.
I nad znalezieniem tego, przed czym uciekasz.
Tak. I tutaj w ogóle jest bardzo dużo form pomocy, z których można korzystać, tak?
Mm.
Zaczynając w ogóle od czego warto zacząć, żeby z tego wychodzić, to przede wszystkim zdanie sobie sprawy z tego, że jestem w jakimś schemacie. Tak, że działam właśnie tutaj schematycznie i tutaj praca z schematami może bardzo, bardzo pomóc, tak? Czyli na przykład zobaczenie tego schematu samopoświęcenia się u siebie, tak? Żeby móc je przepracować. Dalej jest praca poznawcza-behawioralna, czyli praca na przykład nad przekonaniami na własny temat. Przekonaniami źródłowymi, czyli tym, co głębiej gdzieś tam w nas siedzi.
Mhm.
Kolejną rzeczą tutaj właśnie przy CPTSD albo PTSD to jest praca z traumą, tak? To też jest jakby ważny aspekt u bardzo wielu ludzi.
Mhm.
I tutaj pomaga terapia na przykład EMDR, tak? Czy terapia więzi właśnie no w psychoterapii psychodynamicznej, tak? Dalej praca z ciałem, czyli czasami TRE, czyli taka umiejętność jakby też zobaczenia, że w tym ciele mam bardzo dużo emocji, tak? Też może pomóc. Ale to wszystko jest właśnie no, bardzo złożona praca na wielu aspektach przeważnie.
Mhm. Nie ma tu prostej drogi.
No bo zobacz, jak mówimy o uzależnieniach w ogóle, tak? No to mamy w głowie właśnie osobę uzależnioną i głównie na niej się skupiamy cały czas.
Mhm. Tak.
Cały czas się na niej skupiamy, a przecież ona nie żyje sama często.
Też mówiliśmy przez całą naszą rozmowę o partnerach, ale czasami to jest rodzina.
To jest cała rodzina, tak?
Mhm.
A bardzo mało się mówi o tym na przykład, jak im pomagać, tak? Bardzo mało się mówi o tym, że te osoby też wymagają takiej kompleksowej opieki, bo oni z tymi schematami, jeżeli one są nieprzepracowane, to nawet jeżeli ktoś przestaje pić, to oni później dalej wchodzą w kolejne relacje podobnego typu, tak?
Mhm. Hmm. Czuję, że dotknęliśmy tematu, który jest bardzo duży, ale też ten wątek współuzależnienia, czy w ogóle uzależnień behawioralnych wydaje mi się trochę nowy dla nas jako społeczeństwa.
Mm. Mm.
Natomiast kiedy pojawia się hazard, kiedy pojawia się seks, kiedy pojawia się cała sfera digital, kiedy pojawiają się inne uzależnienia behawioralne, to mam poczucie, że jeszcze duża droga do tego, żeby w ogóle to zaakceptować, że to jest duży problem, a później dojść do tego, że współuzależnieni w tym wszystkim też potrzebują wsparcia.
Mhm. Mhm. Tak, to masz rację, tak, że to też w jakimś stopniu jest, no, nawet pandemia tak, gdzieś to unormowała, tak, w jakimś sensie korzystanie z narzędzi typu właśnie media społecznościowe i tak dalej, stały się wtedy dla niektórych wręcz koniecznością, tak, i spędzanie teraz wielu godzin jakby przed ekranem jest czymś Praktycznie u każdego, tak?
Mhm. Tak. Mhm, tak. Mhm.
Więc myślę, że to
Czasami to jest ta wymówka, bo możesz powiedzieć, pracuję, tak? Bo jestem w online, to pracuję. Niezależnie od tego, jak bardzo cię wciągnął algorytm, już nie do pracy, ale do tego, żebyś właśnie oddawał kolejne minuty swojego czasu.
też może tak być. Mhm. Tak. Ale te cyfrowe uzależnienia to też mam właśnie takie wrażenie, że to jest jeszcze w takiej fazie, że my dopiero się dowiadujemy, jakie to spustoszenie gdzieś tam.
Trochę widzimy u dzieci, że to jest, siedzi na TikToku.
Tak. Tak.
Jesteśmy trochę na razie na tym etapie. Jeszcze nie wiemy, co tam robi, nie wiemy, dlaczego tam siedzi.
Mhm.
Nie rozumiemy też, co się dzieje w algorytmie tego narzędzia, że to moje dziecko tam siedzi.
Tak, zgadza się.
Bardzo często wcale by nie chciało, ale technologia je tam trzyma, więc to jest kolejny katalog zdarzeń.
Mhm. A dziecko jest narażone emocjonalnie, jakby nie jest odporne jeszcze na to, tak żeby jasno stawiać granice, ale zauważ też, że te algorytmy działają bardzo uzależniająco na dorosłych, tak?
Dokładnie. Na starszych też, tak. To prawda, to prawda.
Że nawet to, że ktoś właśnie już jest dojrzały emocjonalnie, wcale nie daje łatwiejszej drogi wyjścia z tego.
Tomek, bardzo dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję bardzo.